Witam Was. Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego internet L T E slash pięć G jest droższy od światłowodu. Pierwszą z przyczyn jest wyższy koszt budowy infrastruktury sieciowej. Mówiąc prościej, wydzierżawienie miejsca pod nadajnik, postawienie lub wynajęcie nadajników i doprowadzenie do nich światłowodów i radiolinii generuje niemałe koszta. Drugą rzeczą jest wygranie aukcji na dane pasma, a nie jest to, a nie są to małe pieniądze. A także pozyskanie pozwoleń na radiolinię. Tutaj warto dodać, że w przypadku pasm operatorzy zobowiązują się pokryć dany teren zasięgiem danego pasma. Kolejną przyczyną jest miesięczny koszt światłowodu doprowadzonego do nadajnika węzłowego, a także koszty modernizacji, naprawy lub obsługi technicznej nadajnika. Wysoką cenę płacimy za sam fakt mobilności tego internetu, że tak naprawdę możemy go zabrać w większość miejsc i będzie on działał lepiej lub gorzej, ale będzie jednak działał. Do tego dochodzą koszty produkcji i aktywacji karty SIM i obsługi klienta. Na koniec warto wspomnieć o tym, że nie każdy nadajnik jest tak samo dochodowy. W małej wsi może on generować dużo mniejszy ruch sieciowy niż nadajniki na głównych y, ulicach dużych miast. Jeżeli masz pytania dotyczące internetu mobilnego, światłowodu lub wyboru oferty slash urządzenia, napisz je na, w komentarzu lub na tenodneta małpa gmail kropka com. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!